Cześć kochani, witajcie w pierwszym filmie. W dzisiejszym filmie opowiem Wam, co będzie się działo przez najbliższy miesiąc, co będzie się działo właśnie w miesiącu w listopadzie, ponieważ jest to miesiąc, w którym na moim kanale będą pojawiały się filmy co dwa dni, więc będzie tych filmów piętnaście. W związku z tym dzisiaj jest właśnie pierwszy z piętnastu filmów, taki wprowadzający. Opowiem Wam, co Was czeka, czego możecie się spodziewać właśnie w najbliższych filmach. Nie przez przypadek są tutaj ze mną prezenty, ponieważ właśnie ten miesiąc będzie miesiącem prezentowym dla Was, ode mnie, od różnych firm, z którymi nawiązałam współpracę. A co przed Wami? Już Wam wszystko tłumaczę. Ten pierwszy film jest taki wprowadzający, żeby później w tych kolejnych filmach już nie przedłużać, nie tłumaczyć w każdym filmie, o co w tym wszystkim chodzi, więc e, proszę Was o skupienie w tym dzisiejszym filmie. E, no i e, tak naprawdę on będzie mm, później już w każdym filmie e, bezpośrednio będzie, będę już tutaj tylko mówiła e, już takie same konkrety, a dzisiaj wszystkie takie informacyjne rzeczy Wam chciałabym przekazać. W związku z tym już tłumaczę, o co chodzi. Będą filmy się pojawiały co dwa dni, ponieważ pomyślałam sobie, że fajnie by było zrobić taką serię filmów takich a la vlogmasy, taki kalendarz adwentowy, coś w tym stylu. Oczywiście nie jestem w stanie codziennie dodawać tych filmów, ale i tak będzie ich naprawdę sporo, bo będzie ich aż piętnaście. I w każdym filmie będę Wam pokazywała inną zabawę rozwojową dla Waszego maluszka. Oczywiście będą to zabawy dla dzieci w różnym wieku, będą to zabawy dla dzieci mm, najmniejszych, takich jeszcze e, rzeczywiście niemowlaczków, które dopiero uczą się, em, poznają dopiero ten świat. E, będą też zabawy dla dzieci troszeczkę starszych, siedzących, dla dzieci chodzących, dla dzieci już takich em, większych, e, kilku, e, kilkuletnich. Także mm, wszystko tutaj będzie dostosowane też pod każdy wiek dziecka, także będziecie mogli sobie do tych filmów też później oczywiście wracać, jak Wasz maluszek też dorośnie, ale też znajdzie się coś właśnie dla takich najmniejszych dzieci. I dlaczego wpadłam na taki pomysł, aby ponagrywać dla Was różne zabawy, ponieważ wiem, że troszeczkę Jest teraz przebodźcowanie wszystkimi zabawkami, takimi świecącymi, grającymi, takimi, które właśnie troszeczkę rozpraszają Wasze dziecko. A chodzi mi o to, żebyście też skupili się na tym, co możecie wykorzystać z tych rzeczy, które macie pod ręką, ewentualnie z takich, które możecie kupić praktycznie w każdym dostępnym sklepie. To, co mogę Wam powiedzieć, to ja, jeżeli czegoś nie miałam, a potrzebowałam właśnie pod daną zabawę, to tak naprawdę kupiłam to albo w Biedronce, w Carrefourze, ewentualnie jeśli to były takie rzeczy typowo jakieś takie papiernicze, jakieś farbki i tak dalej, to głównie to był sklep Teddy, w którym bardzo tanio znalazłam różne rzeczy, typu na przykład folia malarska, która będzie nam bardzo często potrzebna, która z tego, co dobrze kojarzę, chyba kosztowała trzy złote. Także naprawdę nie, nie będziecie się tutaj w żaden sposób wykosztowywać. Większość z tych rzeczy macie w domu, a jeżeli nie, to będziecie mogli kupić tak naprawdę praktycznie w każdym sklepie, który macie gdzieś tam pod ręką i będą to naprawdę tanie rzeczy. Także tym się nie musicie martwić, bo oczywiście też na to mm, zwróciłam uwagę, ale chodzi mi właśnie o to, żebyście też zobaczyli, że tak naprawdę nie musicie wydawać dużo pieniędzy, nie musicie e, wymyślać e, niestworzonych zabawek, które, których jest oczywiście mnóstwo i nie wiadomo, na co się zdecydować, bo czasem wystarczy postawić na to, co macie w domu, co w bardzo fajny i rozwojowy właśnie sposób będzie wpływało na Wasze dziecko. E, I starałam się dostosowywać też te wszystkie zabawy tak, aby one były dostosowane pod różne zmysły, aby właśnie wpływały i rozwijały różne zmysły u Waszego maluszka. Jeśli nie wiecie, takich zmysłów w naszym ciele jest aż siedem i te siedem zmysłów postaramy się właśnie poprzez te wszystkie zabawy w fajny i kreatywny sposób rozwijać. W każdym filmie też będę Wam mówiła, jak dana zabawa wpływa na, na jaki zmysł. Tych zmysłów jest siedem: dotyk, równowaga, propriocepcja, wzrok, słuch, węch i smak. Także mm, na każdy z tych zmysłów postaramy się właśnie oddziaływać poprzez te różne zabawy, takie domowe nazwijmy to. E, także ja już nie przedłużam, zapraszam Was serdecznie do oglądania tych wszystkich filmów. One będą się pojawiały e, co dwa dni, e, właśnie w listopadzie, codziennie o godzinie osiemnastej na kanale Fizjoterapia Malucha. Także zapraszam Was serdecznie. Mm, polecam również e, zaznaczyć sobie taką opcję jak właśnie subskrybuj, to będą też wtedy te filmy Wam na bieżąco się pojawiać. Będą to krótkie filmy, także nie zabiorą Wam dużo czasu, a myślę, że naprawdę w fajny sposób rozwiną Wasz dzień z Waszym maluszkiem. To, co jeszcze mogę dodać na zachętę, to to, że właśnie dla wszystkich osób, które będą aktywne, które będą się udzielały w komentarzach, będą polubiały filmy, czy tutaj na YouTubie, czy na Instagramie, bo oczywiście też każdy film będzie miał odwzorowanie w formie postu na Instagramie, także jeśli będziecie aktywni, będziecie udzielać się właśnie w komentarzach, to będę miała dla Was nagrody, będę dla Was miała prezenty w różnej formie, od takich prostszych, jak na przykład farbki do malowania palcami, które są właśnie przeznaczone specjalnie do tego, aby właśnie łatwo było później zmyć to na przykład z ubrań czy, czy z rączek, po takie już fajniejsze nagrody, jak na przykład, zdradzę Wam tu małą tajemnicę, będą to na przykład rollsy witaminowe czy specjalna książka od wydawnictwa właśnie, z którą nawiązałam współpracę, także będą to fajne nagrody. Nie będzie ich wiele, ale myślę, że będziecie z tego bardzo zadowoleni. Także ja w każdym filmie też będę mówiła, co jest do, do wygrania, do wylosowania, także też będziecie mogli tam pisać, dlaczego daną rzecz byście chcieli wygrać, tak żeby można było później łatwo wybrać tą osobę właśnie, do której trafi dana nagroda. Te nagrody do Was trafią po zakończeniu całej serii filmów, czyli em, przez cały listopad te filmy będą wrzucane i na początku grudnia wybiorę kilka osób, do których myślę, że właśnie em, w formie takiego mikołajkowego prezentu wyślę. Mm, Także zapraszam do właśnie wzięcia udziału i bycia takim aktywnym pod tymi filmami. Em, No i ja już nie przedłużam. E, Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za, mm, za oglądanie. Mam nadzieję, że będziecie tutaj e, aktywni, że docenicie moją pracę i wkład, bo naprawdę zajęło mi to sporo czasu, ale chciałam też Wam sprawić taki prezent właśnie e, świąteczny, bo jest to piękny czas, a też przy okazji możecie fajnie spędzić czas z Waszym dzieckiem. E, No i co do usłyszenia, e, widzimy się już e, w kolejnym filmie, w którym właśnie Wam pokażę pierwszą zabawę.